Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dagmara Żabska i od 13 lat razem z kolegami, koleżankami z Teatru Figur zajmuję się teatrem cieni. Pokażę dzisiaj Państwu, jak można zrobić prostą lalkę cieniową, jak uzyskać w cieniach kolory, albo jak na różne sposoby można pokazać na ekranie morze. Zakładam, że pracujecie z większą grupą osób, dlatego przyda Wam się większy ekran. Nasz składa się ze statywów do tła fotograficznego i białej rolety. Ale oczywiście możecie wykorzystać różne materiały. Baner, białą zasłonkę pod prysznic, mocniejsze prześcieradło, a nawet białą ścianę. Potrzebujecie też światło. My korzystamy z biurowych lampek LEDowych. Ważne jest, żeby miały tylko jedną diodę. Przydatne też są latarki. Tutaj obowiązuje ta sama zasada. Powinny mieć tylko jedną diodę. Inaczej będziecie mieli za dużo cieni. Pierwsze wyzwanie. Jak pokazać morze? Możemy to zrobić na kilka sposobów. Na przykład wyciąć falę z kolorowych folijek. Ten materiał w sklepie nazywa się folia do bindowania. Nie szkodzi, że są malutkie. Jeśli oddalimy się od ekranu, będą w sam raz. Możemy też wykorzystać folię. Tutaj mamy przecięty worek na śmieci, ale z pewnością dużo frajdy sprawi poruszanie dużą płachtą folii malarskiej. Dwie osoby stają na krańcach ekranu i pomalutku poruszają folią. Możemy też wykorzystać lustro i wodę w butelce. Przykładam latarkę do butelki, w której jest woda, i świecę nią w kierunku lustra. To jest dobry sposób, jeżeli chcemy pokazać, że jesteśmy w oceanie. Co potrzebujemy, żeby zrobić płaską lalkę cieniową? Tekturę, może to być blok techniczny, kolorowe folijki, czyli folie do bindowania, patyczki szaszłykowe, kleje, taśma klejąca i nożyczki. Przygotowałam tutaj kilka lalek inspirowanych historią z książki Mój wieloryb. Żeby uzyskać kolor, podkleiłam lalki folią do bindowania, taką samą, z jakiej korzystaliśmy przy okazji robienia fal. Zobaczcie, jak to wygląda.
Żeby pokazać buzię postaci, w jednej lalce wycięłam oczy i nosek ostrym nożykiem. Oczywiście dzieci nie zrobią tego same. Wymaga to precyzji. Innym sposobem jest podklejenie twarzy lalki celofanem lub przeźroczystą folią i narysowanie oczu, nosa czy buzi. Dla dzieci będzie to dużo łatwiejsze. Można też zrobić lalki przestrzenne, na przykład z butelki. Ja zrobiłam meduzę, ale możecie w ten sposób zrobić wszystkie podwodne stwory. Jeśli nie macie czasu, możecie też wykorzystać maskotki czy gotowe zabawki. Tylko jak to wszystko pokazać? Są dwa sposoby, oba dotyczą światła. W jednym dzieci siedzą na podłodze, a nauczyciel podchodzi do nich z lampką i wyświetla na ekranie różne lalki. Drugi sposób jest taki, że lampka jest w miejscu, a dzieci poruszają lalkami. Oczywiście w jednym spektaklu można wykorzystać i taki, i taki sposób, jak Wam będzie wygodniej. Myślę, że jesteście teraz gotowi, żeby zrobić swój własny teatr cieni. Powodzenia!